Cześć! Dzisiaj zapraszam Was na takie troszkę spóźnione podsumowanie maja. Niestety, ale pod koniec miesiąca lekko wypadłam z mojej social mediowej rutyny, ale już wracam i opowiadam o tym, co słychać u mnie i u moich szydełek. Plan był taki, żeby w maju zrobić czarno-biały sweterek z kwadratów, sweterek dla mojej bratanicy Magdy, zacząć torebkę dla Magdy, zrobić mopsiki, breloczki i siatkę na zakupy. Plan udało mi się <laughs> zrealizować prawie że w 100%, z jednym <laughs> małym wyjątkiem, albowiem wyleciała z listy siatka na zakupy, a w jej miejsce wszedł sweterek z kwadratów. Bardzo się cieszę, że udało mi się skończyć biało-czarny sweterek jeszcze w maju, bo wymyśliłam sobie, że założę go na ślub mojej siostry i udało mi się tego terminu dotrzymać. Zrobiłam w sumie kilka szydełkowych swetrów, ale nieskromnie mówiąc, z tego jestem najbardziej zadowolona. I jeszcze w czerwcu postaram się wrzucić filmik o tym, jak go zrobiłam, aczkolwiek nie będzie to taki klasyczny tutorial. Jeszcze wiele się muszę nauczyć, zanim będę mogła robić takie tutoriale. Kolejny projekt, czyli zaczęty dawno temu sweterek dla bratanicy, również udało mi się skończyć zgodnie z planem. Zrobiony został z kokonka Rykoton w kolorze łososiowym w najprostszy możliwy sposób, słupkami skrzyżowanymi. Daj znać w komentarzu, czy chciałabyś szybki tutorial na taki wzór. Zgodnie z planem zaczęłam również torebkę dla bratanicy. Niestety trochę zamuliłam, bo mając kilka rozpoczętych projektów i zmieniając często szydełka, zapomniałam, jakim numerem zaczęłam robić kwadraty tej torebki i pół jest zrobiona szydełkiem 2,5 mm, a pół 2 mm, co niestety widać. Mam jednak nadzieję, że Madzia tego nie zauważy. Na chwilę obecną skończyłam etap szydełkowy, a nawet uszyłam podszewkę. To moja pierwsza w życiu podszewka, więc daleko jej do ideału. Na dodatek wszystko robię ręcznie, bo nie posiadam maszyny. To znaczy coś tam posiadam, taką mini maszynę, ale to urządzenie strasznie mnie denerwuje. Zrywa mi się nitka i ostatecznie stwierdziłam, że ręczne zszywanie podszewki może być bardziej satysfakcjonującym zajęciem jako proces niż szybkie przepuszczenie jej przez maszynę.
Podszewka ma nawet kieszonkę. No i prawdopodobnie w ten weekend zostanie wszyta. No tutaj właśnie widać różnicę w rozmiarze między jedną stroną a drugą stroną. Ogólnie jestem z niej zadowolona. Myślę, że jak ją skończę, to już będzie naprawdę fajnie wyglądać. Fajnie również wygląda ta podszewka w środku, wiem, bo sprawdzałam. Ta plama, którą niestety tutaj widać i jest mi strasznie przykro, że to się zrobiło. Wyciągnęłam z szafy bardzo dawno nieużywane żelazko i chociaż kilka dni wcześniej już nim raz przeprasowałam tę tkaninę i nic się nie działo, to jednak przy kolejnym prasowaniu wyrzuciło mi kamień. Ja próbowałam to sprać, ale niestety się nie udało. Ta część będzie wewnątrz, więc nie będzie tego widać. Większą część plamy przykryłam również kieszonką. No ale co plama jest, to jest, no niestety. Breloczki. Zgodnie z planem zrobiłam 3 sztuki, z czego 2 powędrowały do znajomego i jego dziewczyny. Zostałam zapewniona, że będą noszone. Jedyne, co mnie martwi, to przyklejane oczy. Nie mam w zwyczaju używać takich oczu. Przykleiłam pierwszy raz w życiu i to do projektu, który poszedł do ludzi, a tymczasem mojemu mopsowi oczy się odklejają, odpadają, zmieniają miejsce. Nigdy więcej albo z jakimś porządnym klejem. Próbowałam podkleić klejem na gorąco, niestety oczy dosłownie <laughs> wędrują po moim mopsiku albo zostają w kieszeni. Siatka na zakupy. Miała być siatka na zakupy, a będzie sweterek. Zdecydowanie nie miałam ochoty na dłubaninę szydełkiem 1,5 mm lub 1,75 m, bo takimi robię swoje siatki na zakupy. Za to bardzo ciągnęło mnie do kolejnych kwadratów. Ten sweterek był w planach na maj, czerwiec, więc można powiedzieć, że nastąpiło tylko lekkie przesunięcie. W tej chwili jestem na etapie robienia kwadratów, a nawet powiększania tych kwadratów, bo moja doradczyni w postaci siostry uznała, że tych kwiatków będzie za bardzo napaćkane, więc stwierdziłam, że dodam po jeszcze jednym rzędzie, to może to wrażenie napaćkania trochę się rozmyje. Nie wiem, na ile wpisze się to w jej gust. Ktoś mógłby powiedzieć, że to nie ma znaczenia, bo sweterek jest dla mnie, ale kolejny projekt, który będę robić, będzie dla mojej siostry i będzie to również sweterek z kwadratów babuni.
ze wzoru Daisy Granny Square, które robiłam w ostatnim tutorialu, więc tamte kwadraty są zbliżonego rozmiaru, więc jeżeli zrobię takie same, no to siostra uzna, że jest napaćkane. Stwierdziłam, że poeksperymentuję z efektami na moim swetrze po to, żeby jak najlepiej wykonać ten projekt dla niej. Tymczasem czekam na dostawę włóczki do mojego sweterka, bo skończył mi się ten zielony. Czekam również na akcesoria do wykończenia torebki i mimo pewnych niedoskonałości planuję, że efekt <laughs> końcowy będzie, no powiedzmy, że taki półprofesjonalny. No wiem, że nie będzie profesjonalny, bo ze względu na tę różnicę rozmiaru kwadratów, na niedoskonałą podszewkę, ale z akcesoriami, które dodam, myślę, że Magda będzie zadowolona. Magda jest małą dziewczynką, <laughs> więc sądzę, że doceni tę pracę. A co Wy myślicie o sweterkach albo torebkach z kwadratów babuni? Hit czy kit? Ja dzisiaj pierwszy raz w życiu widziałam na żywo młodziutką dziewczynę, nie wiem, podstawówka, jedna z ostatnich klas, w sweterku heksagonalnym i dla mnie to było <laughs> naprawdę wielkie wow, fajnie się prezentował. Dziewczyna ogólnie miała taki luźny styl, więc sweterek zrobiony w takim rozmiarze oversize fajnie wyglądał w kolorach brązowych. No dla mnie super, naprawdę. Dzięki za wysłuchanie filmu. Dzięki za to, że ktoś tu w ogóle zagląda i do zobaczenia następnym razem.